I słuchajcie, tak trzeba też robić i nie trzeba się dać y, y, kompletnie z tym.
Tak.
A
Brawo.
Ania, reguły programu mamy trudne, kończymy.
Bra- Anka.
Słuchaj, czy y, masz kontakt z, z naszymi dziewczynami ze Szcze- z Koszalina?
Nie, ja, mam, ja tylko mam kontakt od urodzenia z Haną Bananą, bo to moja siostra.
Hanna Banana!
A to kurde czułem, czułem sobie, jakie, jakie, jakie to...
Oje, Hanna Banana!
Słuchaj, serdeczne ukłony dla matki waszej, dla waszej mamy, m- matuchny. Serdeczne ukłony.
Trzymajcie się, dziewczyny.
Cześć, bywaj, cześć.
Cześć. O kurde.
Ale się rozdar. Sąsiedzi, no.
Cicho, na narty wyjechali.
<laughs>
Jak będą dupiny spinać, klapeczki jak będą wypinać i tak będą robić, tak! A te błyskawicowe aborcjonistki będą po drugiej stronie. A między nimi będą stali policjanci i z trudem będą mogli powagę zachować, tak? A, a Bąkiewicz się wyrwie do przodu i zrobi, a tam z drugiej strony wyskoczy An, an, Antyfiarz wyskoczy z drugiej strony i też tak zrobi. I aborcjonistka to w końcu Bąkiewicz się napnie, kucnie i zniesie wielkie jajo. A oni dopadną do tego jaja i szybko go pomalują w sześć kolorów.
To będzie złote jajo?
Tak to, proszę Państwa, wygląda, no naprawdę. No, no.
Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. My, narodowcy, się nie bijemy z nikim, bo nie popieramy y, y, przemocy. Wojciechu, pamiętaj, kto mieczem wojuje, od miecza ginie.
Dobrze, dobrze.
My tak nie zachowujemy się, narodowcy, my jesteśmy kulturalni. Stronnictwo Narodowe imieniem Dmowskiego Romana jest bardzo kulturalnym stronnictwem i nie popieramy tego.
Radziu, a podoba ci się pani Lampart, czy nie?
Nigdy w życiu, Ym, Lempart nigdy w życiu mi się nie podobała i nie będzie się podobać, bo to jest aborcjonistka, a ja jestem za życiem.
Ojoj. No proszę bardzo. No i widzicie, Radzio powiedział, co wiedział.
No.
Poważna, poważne oświadczenie, Gieniu.
Życie. Życie jest najważniejsze. Pani Lempart, y, ustatkuj się, y, bo ten ryj ci y, oparzy.
Nie, nie, nie,
Malują się, robią wywiady i do Hołowni, do Hołowni, bo co?
I nakręcić trzeba Hołowni oglądalność, tak.
Hołownię. I tak musi być, istnieć laleczka Czaki. Hołownia, zepsujemy ci fryzurkę, chłopcze, poczekaj. Dobrze, nic ci nie pomoże, że tam jeden żuk z jakimś innym zapłakanym smarkiem do ciebie przejdą. Nic ci to nie po...
Ze śliniakiem.
Wszystkie le...
Bonim.
Wszy... Lewizna cię zeżre. Zeżre cię lewizna. Szkoda, że temu gnojowi nie kopa w dupę nie zaserwowałem wtedy w Warszawie. Temu, cośmy ich spotkali na Ujazdowskich, pamiętasz? Ale jechałem rowerem, to się ciężko kopie po dupie, jak się rowerem jeździ.
Prostotą i celnością. Ulegli polegną. I dowiedziałem się wczoraj od Marcina, że y, osoba z jego rodziny, młoda dziewczyna, studentka medycyny, Zaszczepiła się dla świętego spokoju.
Bo jest studentką medycyny i musi przecież studiować.
Bo jest student, tak, bo jest studentką medycyny i dla niej studiowanie medycyny jest ważniejsze niż jej zdrowie. I oczywiście to nie jest tak, że my mamy rację albo ktoś inny ma rację, kto mówi, że szczepionki są świetne. Ani ja mogę nie mieć racji, ani on. Jaka jest prawda, wie tylko producent. Ale producent absolutnie nie chce brać odpowiedzialności za to, co wyprodukował i zmusza rządy, żeby kupowały te szczepionki, ale on nie bierze odpowiedzialności. Więc uwaga, za Billa Gatesa, zabij go. Kto może, kto jest w jego pobliżu, ale ja go pierdolę, on kur...
Wojtek, to jest już nawoływanie do...
zabija nas. Ulegli polegną. Tak jest, nawołuje kur... do tego. Zabijcie Billa Gatesa. Zabijcie go, kurwa! Macie kurwa jaja? Je kurwa z Ameryki? Chamy pierdolone! Potomkowie bandziorów i przestępców! Mordercy Indian! Wy kurwy! Zabijcie Billa Gatesa! Zabijcie go, kurwa! I nie pierdolcie o jakiejś wolności, demokracji, bo jesteście tyle warci, co wasze gówno z zeszłego roku. Zabijcie Billa Gatesa! My tego nie możemy zrobić, a Bóg świadkiem na niebie, że zrobilibyśmy to, nawet plomba w zębie by nam nie zadzwoniła. Zrobilibyśmy to czekanem, tak jak kurwa Stalin zajebał Trockiego, czekanem w sam środek łba. Ile jeszcze ma iść na rzeź ludzi? Ile ludzi jeszcze musi umrzeć dla jego kurwa bilansu?
Dla jego chorej wiary w to, że naprawi świat i że to on będzie wielkim zbawcą.
Jakie tam chora wiara? Zabij Billa Gatesa, kurwa! Zabij go!